Dzień dobry, witajcie. Brandenburg wpływa, nadpływa, jak zwał, tak zwał. Nowa premka 8 tieru w sklepie, w zbrojowni, gdzieś tam chyba nawet jakiś kontener, jak dobrze pamiętam. W każdym razie jest to standardowa recenzja, omówię oczywiście parametry kapitana, później gameplay, a na końcu plusy i minusy, czyli tak mocno standardowo, jak to zawsze. Brandenburg, niemiecki pancernik, dziecko, nieślubne dziecko, Tirpitza i Odina w zasadzie tak wrzucili do kotła jedno i drugie i wymieszali i wyszło im tada! Wyszedł im Brandenburg. Zaczniemy standardowo od parametrów, zapraszam. A parametrowo pamiętajcie, że to co omawiam to już jest z kapitanem, jak widzicie u mnie Lutjens zasuwa. Pancerz to mamy 32, 32, 60 mm pasa dziobowego. Na pokładzie mamy 50 mm, 145, 350, cytadela, jak widzicie, mocno schowana pod warstwą. Jeszcze tutaj mamy lekko skątowany, od frontu jest 180. No tutaj od frontu jest dosyć wysoko, ale ten pas pancerny tutaj fajnie ją chroni. Z tyłu mamy pas pancerny 80 mm, 32 poszycia rufowego i z tyłu z cytadelą jest już troszkę szerzej i mniej pancerza 110. Ogólnie tutaj, jeżeli raczej odradzam pokazywanie pupci, bo z pupci jest nas najlepiej zawermaczować i najlepiej tam wbić cytadelę ewentualnie. Jeżeli chodzi o burtę, to oczywiście jest to typowo po niemiecku, czyli będzie bolało, ale cytadele tak jakoś turbo często nie zauważyłem, żeby wchodziły. Żywotność 58 800, co w porównaniu do naszego ukochanego, uszanowanego Odina jest lepszym wynikiem, bo Odin ma 52 800, więc mamy różnicę 6000. W teorii te 6000 to jest takie, o kurde, co to jest 6000, ale jednak te 6000 robi różnicę. Obrona przeciwtorpedowa to 23%, artyleria to są 4 potrójne 305 o zasięgu 18,5 km, przeładowanie 26,5, obrót 24 sekundy, szybko, bo ja tu mam perkę na Lutjensie do obrotu, 245 metrów rozrzutu sporo, 3600 z obeków, 29% szans na podpałę, 76 mm penetracji z obeków, 9400 z pepeków i prędkość wylotowa to jest 865 metrów na sekundę na obu typach pocisków. Dodatkowa to jest 10 podwójnych 105 o maksymalnym zasięgu 11,5, to jest dokładnie kapitan pod dodatkową zrobiony 2,9 sekundy przeładowania, 6% na podpałę, 26 mm i 1200 uszkodzeń i 156 podwójnych to 38 mm, 6,4 sekundy przeładowania i 9% szans na podpałę. Prędkość wylotowa bardzo podobna do głównej artylerii, w sumie jest troszkę lepsza, plus 105 też mają jeszcze szybciej niż główna artyleria. Torpedy mamy dwie poczwórne tutaj w centralnej części okrętu, 533, 6 km, 64 węzły, bardzo, bardzo po niemiecku. Mamy 6 km, 13 700 uszkodzeń, czyli Bardzo standardowo, jeżeli chodzi o niemieckie pancerniki. Atak lotniczy to są dwa dostępne klucze, po dwa atakujące, po 6 bomb, każda z bomb 3700, 10 km zasięgu. Obrona przeciwlotnicza jest całkiem konkretna, pomimo tego, że nie ma jej zbyt wiele. Mamy tutaj 5,2 zasięgu tylko, co prawda, ale jak ten krótki zasięg to jest aż 537 stałych uszkodzeń i 203 dalekich uszkodzeń, stałych oczywiście, plus do tego mamy eksplozję aż 8, więc tej pelotki tutaj naprawdę jest całkiem sporo, pomimo, jeżeli chodzi o uszkodzenia, bo tak to tylko mamy 105 i 18 poczwórnych 30 i ogólnie gdzieś tam pod koniec materiału będzie też gonienie za lotniskiem, więc będziecie mogli zobaczyć, jak ta pelotka się sprawdza. Jeżeli chodzi o manewrowość, mamy 32,5 węzła, ok, 820 promień skrętu, też ok, plus 15,7 przestawienia steru, no ster mógłby się trochę szybciej przestawiać, kamuflaż to 12,7, wykrywalność z powierzchni, z powietrza 9,1. I to tyle, jeżeli chodzi o parametry w wyposażeniu. Mamy R-kę, naprawkę, plus do tego mamy samolot zwiadowczy wymienny z myśliwcem. Tak się prezentują moje ulepszenia. Ja oczywiście gram pod dodatkową, więc biorę baterię dodatkową. Jeżeli gracie bez dodatkowej, to bierzecie sobie modyfikację systemów celowniczych 1. I tak to survi i kamo na końcu. 4 naprawki, więc tutaj ten śmieszny nadzorca za 4 perki już aż tak bardzo ważny nie jest. Zresztą kapitan jest zrobiony następująco. Gram sobie na specjaliście. Tutaj tak naprawdę ten nasmarowane tryby nie są jakieś bardzo ważne, bo bazowo Brandenburg fajnie kręci tymi wieżami, <laughs> ale z tym perkiem zasuwał się jak porąbany, ale przerzuciłem sobie kapitana, którego normalnie mam do Kurfürsta, a tam już ten obrót wież się przydaje. No i oczywiście dodatkowa ekspert w kamuflażu, plus do tego ekspert przeciwdziałania pożarom i adrenalinka. Jeżeli ewentualnie lubicie się palić, to zamiast eksperta bierzecie sobie eksperta napraw doraźnych, wtedy macie jedną naprawkę więcej, no i tam trochę bonusów, ale ja raczej odradzam te pożary, jednak przeciwdziałanie pożarom jest znacznie ważniejsze. No to co? Przechodzimy do bitwy. Dziś w podkładzie przygotowałem Wam dwie bitwy, w zasadzie tak, jedną wrzucę na dziesiątki, drugą wrzucę na top tierze, bo to jest spora różnica i to jest... Dziś zacznę od porównywania okrętów, bo Brandenburg to jest właśnie to, co mówiłem na początku, takie wymieszanie Odina razem z Tirpitzem. Mamy 4 wieże, ale mamy te 305 Odinowe. W teorii mamy więcej dział od Odina, ale mam wrażenie, że wcale nie jest lepiej. Też lubi sobie zasiać, to jest pancernik, który to jest typowo, jeżeli niemiecka dyspersja, niemiecka celność wam nie przeszkadza, to Brandenburg wam się spodoba. Lubi zasiać, ale na bliższych odległościach fajnie potrafi wrzucić piękne cytadele.
Zresztą nawet jak nie cytadele, to penetracje też robią swoje przy tej dużej, tak dużej ilości pocisków. Czyli postaram się go tutaj w tym materiale tak najbardziej porównywać do Odina, bo jest najbardziej zbliżony, jeżeli chodzi o artylerię i gameplayowo też będzie w sumie, gameplayowo to w sumie to będzie taki Tirpitz, więc chyba jednak nie będę go porównywał tylko do Odina, tylko postaram się jakoś to tutaj Bismarcka, Odina wpleść, tak żeby każdy był zadowolony. Czyli tak, na początek do Odina. Odinem raczej dążymy do super zwarcia ze względu na posiadane hydro. To hydro nam sporo pozwala widzieć i to takie jakby małe bezpieczeństwo. No i Odin jest bardziej skrętny, więc lepiej się tam w zakręty mieści, wymijanie torped i tak dalej. Na Brandenburgu nie mamy tego hydro, mamy torpedy. Mamy troszkę lepsze, bo to są poczwórne, a na Odinie, jak dobrze pamiętam, są chyba potrójne torpedy. Nie dam sobie obciąć paznokci za to, ale chyba tak. W każdym razie raczej Brandenburgiem trzymamy się na tej zasięgu dodatkowej i głównej, a Odinem dążymy do bliskiego wsparcia, więc Brandenburgiem gramy właśnie trochę bardziej jak Tirpitzem. Jak już dojdzie do zwarcia i wykorzystania torped, okej, fajnie, ale raczej do samego tego nie ciśniemy, żeby nam nikt nie wyskoczył nagle z torpedami, bo Odinem jak puścimy hydro, to przez ten jakiś czas możemy się czuć lekko bezpiecznie, tak to nazwijmy, bo to hydro nas pilnuje, hydro nas... Mamy taką swoją aurę dookoła, gdzie ewentualnie jak zobaczymy torpedy, to będziemy w stanie wyminąć. Tym bardziej, że Odin, tak jak wspomniałem, jest lekko zwrotniejszy niż sam Brandenburg. Jeżeli chodzi o dodatkową, to dodatkowa jest znacznie bardziej zbliżona do właśnie Bismarcka i Tirpitza jest jej dużo, jest szybkostrzelna. Odinowa jest raczej, jest jej mało, ale jest wolno strzelna, że tak pozwijmy. Odinowa ma większy kaliber ogólnie, ale jest jej o wiele mniej. A na Brandenburgu ta dodatkowa jeszcze jak się odpali Lütjens, co będziecie mogli zauważyć w sumie w tej drugiej bitwie, bo wtedy udało mi się odpalić Lütjensa, czyli tej nalosowania na 8 tiery, to tam Lütjens jak się odpali, to jest normalnie no karabin maszynowy, co tu dużo mówić. Ja raczej grałem bez IFHE. Tutaj IFHE nie jest głupim pomysłem, oczy są takie, tak zwane IFHE, już tak mówiąc konkretniej. Nie jest głupim pomysłem, też się przyda, wtedy 105 są w stanie penetrować 32 mm, ale ja jakoś jak grałem, to jakoś turbo nie odczułem różnicy na tej dodatkowej, bo wtedy brakuje nam pożarów, więc wychodzi w sumie, przynajmniej w moim odczuciu wychodzi w sumie na jedno i to samo. Wtedy dodatkowo o wiele mniej pali, mimo tego, że jest szybkostrzelna, to jakoś tak mniej to odczułem, jeżeli chodzi o różnicę. Wiadomo, fajnie wtedy w 32 mm fajnie wchodzą te pociski, także pozostawiam decyzję wam, jak spożytkować te dwa punkty. Tym bardziej, że tutaj ten obrót wież nie jest jakoś turbo potrzebny, więc wzięcie IFH zamiast tego nie będzie głupim pomysłem. Czemuż by nie? No i w sumie przyda się też na inne pancerniki niemieckie, jeżeli gracie bezpośrednio pod dodatkową, to też nie będzie to wcale taki zły pomysł.
Jak tym grać? Na początku bitwy raczej odradzam puszowanie. Pancerz mamy, HP-ki mogłoby być troszkę lepiej, bo porównując między innymi do takiego Tirpitza, który ma 69 tysięcy HP, no to już to tak kolorowo nie wygląda. Względem Odina jest lepiej, ale Tirpitzowi ustępujemy niestety pod tym względem, więc trzeba się z tym liczyć. Także na początku bitwy na spokojnie, nie ma co puszować, ale w tej drugiej części bitwy, gdy już trzeba przyjąć inicjatywę, wtedy wchodzimy i robimy siekę, wtedy masakrujemy. Czyli na początku raczej asekurujemy, tylko że też, żeby to nie była asekuracja z trzeciej, nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o asekurację z trzeciej linii, tylko chodzi o to, że wy idziecie na pierwszej linii, ale to nie jest na zasadzie full speed ahead i idę prosto na YOLO, no nie? Tylko po prostu trzeba się rozeznać w bitwie, raczej nie iść samemu, tylko iść z jakimś wsparciem i wtedy jest ok. No ale jak już później was wybiją, to i tak nie ma innego wyjścia. Ale jest to kolejny pancernik, który na swoim tierze robi naprawdę masakryczną siekę. Miałem przygotowaną fajną bitwę na Brandenburgu, gdzie udało mi się zrobić ponad 230 tysięcy. Tylko że niestety, jak to mawiają, skleroza nie boli, tylko się trzeba nachodzić. W moim przypadku skleroza nie boli, powtórki przepadają i zapomniałem ją nagrać. A bitwa, że tak powiem, klient się zaktualizował, no i oczywiście nie ma kompatybilności wstecznej, jeżeli chodzi o powtórki, więc mi przepadło. Gdzieś to mam screeny, to może wrzucę je gdzieś w komentarze, żebyście mogli zobaczyć. Ale ogólnie Brandenburgiem grało mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Jeżeli lubicie okręty do walki w zwarciu, to Brandenburg jest dla Was. Ja zawsze takie okręty lubię, szanuję i poważam. Zresztą wczoraj, nie tak, ja to nagrywam, to, czyli przedwczoraj udało mi się też mój mały rekordzik zrobić na Twitchu. Udało mi się Georgią po raz pierwszy 300 tysięcy przeskoczyć, więc to jest to, co mi się lubią najbardziej. Zresztą bitwa najprawdopodobniej będzie na kanale. Będziecie mogli sobie zobaczyć, bo wtedy salwa za salwą pięknie w to wchodziło, pięknie to pracowało. Ale dobra, nie przechwalam się, żeby nie było. Wracamy do Brandenburga. Oceniam go na takie 6,5, mocne 7 na 10. Dosyć wysoko, jeżeli chodzi o moje predyspozycje, ale to tylko dlatego, że ja lubię okręty do walki w zwarciu, więc dlatego jest tak wysoko oceniony, bo dodatkowa jest super, torpedy są super, opancerzenie pozwala pograć blisko. Z HP-kami już nie jest tak kolorowo, ale jeżeli będziemy dobrze się nimi rządzić, to jesteśmy w stanie zrobić fajną bitwę. Na ósemkach rządzimy, z dziewiątkami sobie poradzimy, na dziesiątkach nie jesteśmy aż takim chłopcem do bicia jak Odin, ale niestety, no jeżeli nas sfokusują, to dosyć szybko odpadniemy. Te 50 mm pokładu fajnie tutaj daje troszkę do zabawy, ale niestety mamy bardzo dużo nadbudówek i haeki. I haeki sobie robią na nich siekę, więc tak to mniej więcej w skrócie takie 6,5, 7 bym mu dał, jakby miał hydro. O, bo brakuje tutaj tego hydro. 6,5 na 10, albo dobra, nie tak. Jakby miał hydro, to bym mu dał 8 nawet na 10 chyba. Wtedy byłoby już w ogóle, wtedy byłoby już trochę za mocno chyba.
No dobra, tak widzicie, mam problemy z oceną. Czyli co, przechodzimy do plusów i minusów chyba, nie? Bo chyba powiedziałem, co chciałem. Także podsumowując, jeżeli lubicie okręty do walki w zwarciu, to Brandenburg jest kolejnym przedstawicielem typowo niemieckiej myśli technologicznej, czyli wymieszanie Tirpitza z Odinem i wychodzi nam coś takiego. Tada! Raczej nie ma co tym snajpić, bo pociski latają wszędzie, tylko nie w cel. Przechodzimy do plusów i minusów. Jeżeli chodzi o plusiki, to oczywiście opancerzenie jest plusem. Ładnie tutaj te 32 mm plus pas pancerny, tylko nie pokazujcie pupci. Plus dodatkowa, szybkostrzelna, fajnie, elegancko, zasięg jest, wszystko to co potrzeba. Torpedy, no nie oszukujmy się, torpedy zawsze się przydają na pancerniku. Jeżeli przyjdzie nam spuszować, to torpedziki puścimy i człowiek zaskoczony. No i mocne AA, według mnie to na AA tutaj jest naprawdę bardzo przydatne. Wiadomo, że dziesiątki to jakoś za bardzo nie zaboli, ale te stałe uszkodzenia plus eksplozje potrafią zrobić zamieszanie. Minus hapeki, nie jest w sumie aż tak źle jak na Odinie, ale mogłoby być troszkę, troszkę lepiej, bo jak nas siądą na nas, to jednak te hapeki szybko ubywają. No i według mnie minusem jest też celność, czyli tym okrętem nie pogramy sobie na daleko. Wiadomo, ja czasem salwa wejdzie na daleko, jest przyjemnie, ale to są raczej małe, małe szanse i bardzo rzadkie przypadki. To tyle, jeżeli chodzi o moją opinię na temat Brandenburg. Jeżeli macie zamiar kupić, zdobędziecie go, dajcie znać, jaka jest wasza opinia, jestem ciekaw. I trzymajcie się, hejo, do następnego. Pa, pa.